Nie, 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 to nie było tak.
Chyba lepiej wiem, to był mój chłopak.
Czekaj, czekaj. Z tego co zrozumiałem, wychodzi na to, że jednak był w tym słaby.
Nie słaby, tylko... Hmm... No dobra, był do bani, ale to nic nie zmienia.
Ta.
Widzicie tego faceta?
To Kamil z działu produkcji i...
Cudowny.
Co?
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 To znaczy, ma cudowne wąsy.
Yy, czy ja wiem?
Bosko.
Four, three, two, one. Don't upset the rhythm, no. Don't upset the rhythm. Don't upset the rhythm, don't you dare. Don't upset the rhythm. Don't upset the rhythm, no. Don't upset the rhythm. Don't upset the rhythm, don't you dare. I told you, don't upset the rhythm.
Myślisz, że im się spodobają?
No pewnie, są perfekcyjne.
No musisz przyznać, że zapuszczenie bródki to także był dobry pomysł.
Ta, ta brudka to powali ich na kolana.
Co myślisz o tych pytaniach?
No nie wiem, czy pytanie Aleksandry Szwed o jej ulubioną pozycję, yy, układ nie jest zbyt wścibskie.
Na tym polega nasza praca.
Hej wszystkim.
Masz coś na twarzy.
Co? Jestem brudny?
To raczej coś w innym stylu.
O nie! Zgolili mi wąsy?
Czyli już o wszystkim wiesz?
O nie! Dlaczego to one? Dlaczego nie wzięli mnie?
Ej, Tomek, ale ty masz wąsy. <laughs> I coś jeszcze.
Tak? No to w czym problem?
Nie sądzisz, że ta zmiana trochę dziwnie wygląda?
Może trochę.
To czy nie lepiej zgolić tą narośl?
Mm, nie nazywaj jej tak.
Ech, już dobrze, chodźmy.
A co to?
Pytania do reportażu mojego i Oliwii.
To ostatnie jest najlepsze.
Co nie? Ale ona powiedziała, że nic z tego.
Ale to przecież też twój wywiad. Pójdźcie na kompromis.
Też jej to zaproponowałem.
I co?
Kopnęła mnie.
Ale założyłeś ochraniacze tak, jak ci mówiłam?
No tak, ale tym razem celowała wyżej.
Ach tak, no trudno.
A tak w ogóle, jak ci się podoba nasze mieszkanie?
Całkiem fajne.
Tylko fajne?
Za więcej trzeba zapłacić.
Ha, ha, ha. Ej, Tomek, co ty robisz? Dlaczego wkładasz pusty kartonik do lodówki?
Kosz jest już pełny.
Widzicie? Widzicie, co ja z nim mam?
Nie zwracaj na nią uwagi, ona tak zawsze.
Co? O nie! Mówiłam ci coś o tym syfie!
Przepraszam, ale nie wiem, jak się za to zabrać.
Nie wiesz? Nie wiesz? Ja ci zaraz pokażę!
Nic mi nie jest.
Do czasu!
Sam widzisz, a ty gdzie mieszkasz?
No wiesz, to taka moja tajemnica.
Ej, no weź, ja ci pokazałam ich mieszkanie.
No dobra, chciałem, żeby to była niespodzianka.
Uwielbiam niespodzianki.
No to na nią poczekasz.
Ale...
Nie będę tego sprzątać.
Eee, no to może ja już lepiej pójdę.
Nie, no zostań jeszcze trochę. A jeśli chodzi o Tomka, to zaraz zamknę go w pokoju i będzie okej.
Eee, no to cześć.
Wracaj! Nie możesz tak po prostu sobie pójść.
Pewnie zastanawiasz się, skąd mam tą śliwkę na twarzy. No powiem tylko tyle, że kiedy walczy się na ringu, można nieźle oberwać.
Serio?
Tak, a co powiesz na to, abym nauczył cię kilku ciosów?
Okej, przyda mi się mały trening.
No to może o osiemnastej w klubie.
Nie, wolę tutaj.
Jak to?
Przygotuj się.
Au, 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 au. Ała!
Nic dziwnego, że masz śliwkę. Pokonała cię nawet dziewczyna.
To wcale nie jest śmieszne.
Zależy dla kogo.
Cześć, Paulina.
Heja, Oliwia!
Brat znowu ci się narzucał?
Nie tak jak ostatnim razem.
Okej. Tomek do nogi.
Dobra, teraz przyznaj się, kiedy zgolisz te wąsy?
Co? Nigdy.
Przecież oboje wiemy, że wkrótce ci się znudzą.
Wcale nie.
A tak. Tak myślałam.